Ten dom ma służyć upamiętnieniu czasów i zaproszeniu y, ludzi, gości do podróży w czasie. I Noc Muzeum oczywiście jest do tego znakomitym pretekstem. Człowiek bez przeszłości no, traci ludzkie atrybuty. Im ta przeszłość, im ona jest bardziej szlachetna, im ona jest bardziej jakoś z nim osobiście związana, tym bardziej daje mu takie szlachetne poczucie pewności siebie, tej pewności siebie y, łagodnej, nieagresywnej, y, bo, bo człowiek wtedy nie ma kompleksów.
Witam Państwa wszystkich na naszej pierwszej licytacji.
czterdzieści złotych po raz pierwszy dla pani w trzecim rzędzie. czterdzieści pięć złotych dla pani, pięćdziesiąt złotych. pięćdziesiąt pięć, proszę państwa, chyba licytacja się rozkręca. Ile? sześćdziesiąt złotych. sto złotych, proszę państwa, po raz pierwszy. Chciałam przypomnieć jeszcze dla podgrzania, yy, yy, że tak powiem, atmosfery, że w najbliższych latach będziemy remontować ekspozycję gmachu głównego. Czarna Izba pewnie nie bardzo zmieni swój wygląd, ale będzie w innym miejscu, więc to już będzie e, inna ekspozycja niż ta sfotografowana. sto złotych po raz pierwszy. Czy widzę gdzieś? sto złotych po raz drugi. sto pięć złotych po raz pierwszy. Tam pani podnosiła rękę? sto pięć. sto dziesięć tutaj dla pań. Nie wiem, czy mam panie razem? Razem, oczywiście. Bardzo proszę. sto dziesięć tutaj dla pań. Proszę bardzo, czy ktoś jest zainteresowany? sto, sto dziesięć złotych po raz pierwszy. sto dziesięć złotych po raz drugi. I sto dziesięć złotych po raz trzeci. Sprzedane za sto dziesięć złotych.
Te wszystkie zdjęcia, które zostały wydrukowane, je, będzie ich dwadzieścia sześć do kupienia. Są naprawdę, naprawdę ciekawe i wydaje się, że mogą być ozdobą nie jednego domu, i nowoczesnego, i klasycznego. Także
Jakie są ceny wywoławcze?
na razie ceny wywoławcze to jest czterdzieści złotych za obrazki, które są drukowane i później przenoszone na drewniane ramy. Prawie jak Blade Ram to wygląda. Natomiast dwadzieścia złotych będzie za reprodukcję drukowaną na takich dyktach. To są jeszcze stare techniki, to są zdjęcia naklejane po prostu na drewniane podkłady. Także wydaje się, że są bardzo ciekawe, może już nie eksponaty, ale bardzo ciekawe mini dzieła albo reprodukcje tych dzieł. Bardzo ciekawe jest jeszcze to, że muzeum wydaje certyfikat do każdego autentyczności, że to pochodzi z naszych dawnych wystaw.
Dlaczego pani dyrektor zdecydowała się udostępnić podwoje swojego biura zwiedzającym?
To znaczy mój, moje biuro zawsze jest otwarte dla, dla gości, natomiast była taka tradycja, że w czasach Juliusza Zborowskiego to nie był gabinet dyrektora, tylko to się nazywało kancelaria i Zborowski tutaj wszystkich przyjmował, też przesiadywał podobno tutaj do późna w nocy. To było takie światełko na Krupówki, że tutaj zawsze się świeciło światło. I tutaj się toczyło życie naukowe, życie towarzyskie. Postanowiliśmy dzisiaj otworzyć to również dla gości wernisażu.
Wystawa nosi tytuł Schronisko dla wiedzy o Tatrach i Podhalu i w ten sposób określał Muzeum Tatrzańskie jego pierwszy dyrektor Juliusz Zborowski. Na tej wystawie przede wszystkim są bardzo różne obiekty z różnych działów. Dużo przedmiotów jest takich nieoczywistych, może mogłoby się wydawać, że nawet nie powinny być eksponatami. Są nim na przykład kołki z szałasu, które służyły do zawieszania rupieci szałasowych, ale też na przykład dachówki z papierni, która spaliła się od pioruna w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku, a stała w Kuźnicach. Mamy na przykład zaledwie kilka, ale z, ze zbioru ośmiuset prezentujemy bilety ze szczytów tatrzańskich. No, staraliśmy się zaprezentować bilety, na których są bardzo takie zacne nazwiska taterników. Jest ciekawy aparat Karłowicza.
Obie lecące w przeciwnych stron łzy dotknęły wody w tym samym momencie i wówczas stało się coś dziwnego. Powierzchnia wody jakby zesztywniała, stwardniała i zamieniła się w lustro.
Będziemy dzisiaj czytać książki, książki wydane przez Muzeum Narodowe, opowieści przedmiotów, czyli bajki podsłuchane w muzeum oraz trochę bajki o Stanisławie Wyspiańskim. I przy okazji mamy takie małe zadanie, małe warsztaty właśnie wokół tych książek, które zachęcają uczestników do tego, żeby stworzyć taką własną, wspólną opowieść. Każde dziecko, które z rodzicem dzisiaj tutaj do nas zagląda, wymyśla ciąg dalszy historii, który, i dopisuje ją na naszej tablicy, ilustrując eksponatami, tutaj obrazkami, które są związane właśnie z Atmą. A o dwudziestej, a już później dla dorosłych mamy koncert.
W naszym górskim domu, u jodłowej ściany, wisi święty Jerzy na szkle malowany. Kto nie wierzy, niech nie wierzy, ale święty Jerzy, najpierwszy z rycerzy, na swoim rumaku pędzi do ataku. Hucznie i buńczucznie podniósł swoją włócznię, ażeby z wysoka uderzyć na smoka, który się pod nim leży. Święty Jerzy, najpierwszy z rycerzy, na swoim rumaku pędzi do ataku.